No i tak, i powiedzmy też jasno ludziom może na koniec, co jest naszą najmocniejszą bronią. Jeszcze tylko dodam, że ten abonament $10, w ramach tego abonamentu w każdą sobotę i niedzielę robimy kilka godzin szkolenia, bazowe szkolenia z takich najbardziej podstawowych, ważnych rzeczy. I to nie tylko jest zdobywanie wiedzy, ale to też jest zdobywanie umiejętności, konkretnych umiejętności, które nie są potrzebne do qLogos, tylko do waszego życia, do tego, żeby sukces osiągnąć w waszym życiu. Więc to jest śmieszna kwota, $10, ale to są też pieniądze, które pozwolą zarabiać udziałowcom i zarabiać wszystkim, którzy chcą na przykład mieć nielimitowane zarobki co miesiąc. Tak jak mówiłem, ja to przedstawię jutro szczegółowo z numerami kont, natomiast do końca tygodnia będziemy mieli niespodziankę w postaci zupełnie nowego systemu informatycznego, też dotyczącego płatności, ale to spokojnie do końca tygodnia, tego najbliższego, który się zbliża. Natomiast może zdradzimy, Elżbieta, ludziom, co jest najmocniejszą naszą stroną. Ja może pozwolisz, zacznę. Po pierwsze to, że umocowanie mamy w Azji Południowo-Wschodniej. Nie tylko w Kambodży, ale w Singapurze od też mniej więcej pół roku. To daje kapitalną bazę. Nikt nam niczego nie zamknie, ani w Europie, ani w Stanach Zjednoczonych. Żaden komornik namówiony przez służby nic nam nie zabierze, bo Azja pod tym kątem jest super bezpieczna. No i druga najmocniejsza strona. To, że to nie jest projekt Tymochowicza, tak jak wam to przedstawili hejterzy w mediach. To jest już zdecentralizowany projekt na poziomie zarządu i liderów. To jest projekt, którym zarządza cała grupa ludzi. Praktycznie niezależnie, ale we współpracy tylko ze mną. No i trzecia, jedna z najmocniejszych broni, która rozbije wszystko. Chciałem powiedzieć rozpierdoli, ale wstrzymuję się, żeby zachować elegancję semantyczną. Więc, kochani, transparencja. Nie ma nic, co by rozpierdoliło wszystkie zarzuty, jakie będą jeszcze tam nie wiadomo jak długo formułowane. Przez transparencję. My niczego nie będziemy ukrywać. My będziemy jawnie wam wyświetlać już od przyszłego tygodnia albo mówić, póki nie mamy zegara, Ile konkretnie jest osób, ile osób nowych przybyło, jakie pieniądze zostały wpłacone. To wszystko będzie jawne. A więc każdy uczestnik, każdy udziałowiec będzie mógł sobie od kwietnia począwszy obliczyć, ile będzie mu się należało pieniędzy co miesiąc. No i tyle chciałem wymienić najmocniejszych stron, ale jest wiele innych oczywiście.